Wreszcie jesteście, dlaczego musiałem czekać aż tak długo? Kamień z serca, że dalej żyjesz, o wielki Gomezie. A Iberion nie ma raka, co pozwoli nam wreszcie iść w kolejne poszukiwanie. Widzę, że znaleźliście generała Dopo. Miło mi śmieciu, a tak na marginesie, jakbyście spotkali kogoś po imieniu Grzegorz Rozdubin i pierdnicie głośno. A przybędę, by wam pomóc, bo to debil jest. Teraz musicie zdobyć pierwszy składnik znajdujący się na głębokich bagnach, nazywany pierdem wrzoda. Uważajcie na torsję.
Spotkaliśmy go i dzięki temu udało nam się zdobyć ten oto miecz.
Nie mam już raka, więc nie będziecie mną manipulować. Pojadę do Zakopanego i będę jadł oscypki, a nie się z wami pałętał. No dobra, może jednak zostanę.
Generale Dopo, uratowałeś nas od Boryska, za co jestem tobie wdzięczny. To zdecydowanie za mała nagroda. Ale znalazłem to na stercie Złota Łysego. To twój stary mundur.
Dziękuję, Ogomezie, teraz od razu widać, że jestem twoim rycerzem. Będę walczył za twą chwałę.
No nie wiem. Oni są potężni, dadzą sobie radę, a ja jestem dziaduszkiem, nie zaopiekowałbyś się mną, przystojniaku.
Iberion, co ty odwalasz? Iberion, uspokój się, wiem, że cię ciągnie do bagna. Brawo, grzeczny piesek, znalazłeś bagno, ale chyba mi się zdaje, że to nie to. Co prawda, dziwne prądy prowadzą na środek, trzeba to sprawdzić.
Cóż to za miejsce? Śmierdzi szambem i pełno jakichś jaszczurek. Ktoś tu musiał dobrze posprzątać. Jesteś Iberią.
Co to za ścierwo? Te bagna w niczym nie przypominają sekty na bagnie. Miałem nadzieję.
Ale to musiało być dla nich bardzo trudne. Skąd jesteś? Na pewno cieszysz się, że znalazłeś tu bratnią duszę, kogoś, kto cię zrozumie. Jestem z Khorinis. Byłeś tam kiedyś? Zresztą nieważne. Masz może dla mnie coś do jedzenia? Jestem jakby twoim gościem, więc uprzejmość nakazywałaby, abyś mnie czymś poczęstował. O, nauczyłem się tego w Khorinis. <laughs> Tam mieszkają uprzejmi ludzie. Teraz, gdy jesteśmy razem, moglibyśmy pokazać
Dawaj, pierda w rzodzie. Ty mnie słuchasz, tempaku? Dża, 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 dża.
Ty deglu, co żeś zrobił, teraz musimy go szukać po tych bagnach. Chodzimy po gnoju, a Ksaldupa i Dopo pewnie czytają sobie na spokojnie książkę.
A dlaczegoż to sam Lee nie tańczy z nami w kółeczku?
Bo kółeczko nie wytrzymałoby moich dzikich densów. Napij się, Grzegorzu.
Wreszcie nawilżyłem gardło.
Iberionie, nie wierzę. Znalazłem ciebie.
Głupi debilu, ile można czekać?
Chodzenie po ciemku na bagnach nie jest najlepszym pomysłem, ale może tu jest. Nie ma go.
Przepraszam, Gomezie. Myślałem, że to wąż błotny i mi się przypomniały tragedie.
Wiesz co? Stanowimy dobraną parę. Moglibyśmy przejąć kontrolę nad całym starym obozem. Jesteśmy zespołem, więc powinniśmy łatwo uporać się z magnatami.
Pora byś oddał nam pierda, abyśmy mogli iść dalej w świat. Po co trzymać pierda w dopie? Niech polata po chałupie. Tak potężna moc powinna być zakazana, lecz teraz należy do mnie.
Komar, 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 komar,
komar, komar, komar. komar, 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 komar,
komar, komar, komar, komar, komar, komar, komar, komar, komar, komar, komar, komar.
Ale będzie fajnie!